Ja tego nie przeżyję. Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dzisiaj porozmawiamy sobie o aegyo. Co to w ogóle jest, z czym to się je, jakie są tego rodzaje. Zaczynamy. Na początek, co to jest aegyo? Aegyo piszemy po koreańsku, o tak. Aegyo to po prostu sposób wyrażania pewnych emocji, uczuć w sposób bardzo uroczy. Teraz na początek taka uwaga, ponieważ z tym natknęłam się, szukając materiałów do tego filmiku. Aegyo, a nie aigo. Aegyo piszemy tak, jak już wspominałam, a aigo piszemy tak. Aegyo to ten sposób wyrażania uczuć w sposób uroczy, a aigo to po prostu ojejku. I aigo ja osobiście nadużywam. Po prostu spotkałam się z filmikiem, który miał być kompilacją aegyo, a ktoś napisał aigo właśnie po koreańsku i to są dwie różne rzeczy. To sobie zapamiętajcie. Ja jestem pewna, że jeżeli interesujecie się K-popem, to nie raz, nie dwa spotkaliście się z aegyo. Nie ma jakiejś oficjalnej klasyfikacji aegyo, nie jest to jakoś usystematyzowane oficjalnie, ale tutaj z moich obserwacji chciałabym Wam to jakoś tak uporządkować po prostu. Aegyo dzielimy, chociaż ciężko powiedzieć dzielimy, bo są to części składowe aegyo po prostu, na werbalne i niewerbalne. Zacznę od tych werbalnych, bo te niewerbalne są Wam bardziej znane i chcę tutaj bardziej przykłady po prostu pokazywać pod koniec. Werbalne to po prostu specjalny sposób mówienia. Jeżeli chcemy coś powiedzieć w sposób aegyo, no to przedłużymy pewne słowa, zaakcentujemy inaczej. Ja to nazywam takim troszeczkę jojczeniem, no bo powiedzmy, że mamy słowo oppa, jeżeli chcemy je powiedzieć w stylu takim aegyo, żeby to wyszło właśnie tak uroczo, no to powiemy oppa. No właśnie. <laughs> Drugą cechą charakterystyczną tutaj werbalnego aegyo jest zawyżanie głosu, zwłaszcza u dziewczyn, u chłopaków zresztą też, ale u dziewczyn. Także tak jak słyszycie, ja teraz mówię, ja mam dosyć niski głos. To jest mój głos, jak mówię po polsku. 이것은 제가 한국말로 말하는 거예요. To był mój koreański, a jeżeli bym miała to powiedzieć w aegyo, to by było oppa wyżej. Chociaż ja osobiście nie mam aż takiego wysokiego głosu, dlatego posłuchajcie ekspertów.
벌써 하고 있는데요?
더더더.
내가 나를 좋아해.
나 꿈꿨도 기생 꿈꿨도.
I kolejna rzecz, i tutaj ja muszę przyznać, że ja jestem winna i używam tego nagminnie, na przykład głównie z Tedzinem rozmawiając na KakaoTalku, to używanie ieung. Dla tych, co znają język koreański, jest to ta literka. Dla tych, co nie znają języka koreańskiego, jest to ten bąbelek. Ten bąbelek na końcu wyrazu.
znajdujący się w patcimie i wtedy jest wymawiany jako tylnojęzykowe N, czyli takie mm. I o co chodzi teraz? Jeżeli mamy wyraz niekończący się na spółgłoskę n, kończymy ją tą spółgłoską i wychodzi nam coś uroczego. Na przykład biorę znowu słowo oppa. Oppa kończy nam się na samogłoskę a, prawda? No ale wtedy dodamy to n na koniec i wyjdzie nam opang. I to jest takie urocze. <laughs> Jezus. Praktycznie tym in możemy zakończyć wszystko. I teraz tak ten in możemy, ten bąbelek, dodać do praktycznie każdego wyrazu zakończonego na samogłoskę, czyli nie tylko rzeczowniki, ale również jak kończymy zdanie czasownikiem czy przymiotnikiem, możemy tego użyć. I na przykład rozmawiając w trakcie rozmowy, można w ogóle to jeszcze przedłużyć i dodać in zamiast n samo, czyli na przykład mogę powiedzieć na idzie kanda, czyli ja już sobie idę. To zamiast tego powiedzieć to w ten sposób, możemy powiedzieć to w sposób uroczy, czyli na idzie kandaing. Jezu, ja przepraszam Was, ale ja naprawdę umrę, montując sam ten filmik. Dobra, na tym bym skończyła aegyo werbalne, czyli słowne, a teraz niewerbalne. O co chodzi? Niewerbalne aegyo, zacznijmy od twarzy, czyli mimika. Mamy urocze minki, czyli, nie wiem, wpuszczanie powietrza w policzki w taki sposób, układanie rąk w ten sposób, marszczenie noska, układanie buzi w dziób. Tego typu rzeczy to wszystko są części składowe takiego aegyo, gdzie można użyć swojego czaru, żeby to pokazać. Ja tutaj nie pokażę, wybaczcie. Myślę, że jeżeli interesujecie się chociaż trochę K-popem, albo przynajmniej widzieliście kilka teledysków grup dziewczęcych, to na pewno spotkaliście się z tym w nadmiarze. No i jeszcze kolejną rzeczą w aegyo jest to, co jest chyba jedną z najbardziej znanych rzeczy w Korei, mianowicie gesty. To już pomijam tutaj te gesty rąk przy twarzy, to zaliczam bardziej do mimiki, ale chodzi mi o serduszka. I mamy takie rodzaje serduszek, że potrzeba dwóch osób. Jedna osoba bierze rękę tak, druga bierze tak i robią serduszko. No ja teraz tutaj tak za bardzo nie zrobię tego serduszka. Jedna osoba też to może zrobić, ale to wychodzi takie koślawe. Poza tym mamy jednoosobowe serduszko w dwie ręce. To już jest od dawna dosyć popularny znak, o coś takiego. No i od paru lat nieprzerwanie wielką popularnością cieszy się serduszko z dwóch paluszków, coś takiego.
오빠야.
No dobra, to skoro już wyjaśniłam, jak wygląda aegyo, to może skąd ono się wzięło i kto tego używa. Mam wrażenie, że oryginalnie odnosiło się to bardziej do dzieci. I nadal jest tak, że w stosunku do dzieci używa się tego słowa, że dziecko ma po prostu aegyo, czyli jest po prostu takim uroczym, słodkim bobaskiem. Ale no od jakiegoś czasu, no Pewne źródła podawały, że od początku, w pierwszej fali K-popu i grup dziewczęcych, które się pojawiały w tym czasie, czyli w latach 90. pojawiło się aegyo. Od tego czasu mamy prawdziwy boom na to. Jeżeli chodzi o grupy dziewczęce, moim zdaniem, to tutaj mam wrażenie, że to jest wręcz warunek tego, żeby taka grupa istniała. Zawsze musi być aegyo gdzieś tam, czy to w piosenkach, czy to w ich zachowaniu na fansignach, na fanmeetingach i tak dalej. Jeżeli chodzi o grupy męskie, jest to rzadsze, chociaż często jest tak, że ma się jednego delegata w grupie, który musi pokazywać to aegyo, albo jego specjalnością jest aegyo, albo po prostu jest najmłodszy w grupie maknae i jego jakby domeną jest aegyo. Ale niekoniecznie, nie musi być to najmłodsza osoba w grupie. I oczywiście nie jest to tylko tak, że to tylko w K-popie występuje. Jak najbardziej używa się tego również w życiu. Ja, jak już wspominałam, używam tego głównie werbalnego, gdzie dodaję to n, n tylnojęzykowe w wiadomościach na komunikatorze, a jeżeli chodzi o niewerbalne, urocze, albo nawet werbalne też, ale z tym akcentem, żeby coś powiedzieć, to faktycznie, ja nie wiem, to musi być dla mnie w tym momencie challenge cały. I tak było w pewnym momencie, chciałam czegoś od Tydzina i Tydzień powiedział, że zrobi to, czy tam pomoże mi z tym, o ile mu zrobię aegyo. Zrobiłam to, oboje prawie umarliśmy ze śmiechu. Starzy wyjadacze dramowi będą kojarzyć to, co teraz zrobię. Był cały trend tego i to była taka forma aegyo, gdzie aktorzy, aktorki, ale przede wszystkim aktorzy, bo pamiętam i Jong-sok to robił często w jakiejś dramie, robili coś takiego, co się nazywało puing puing. To polegało na tym, że to było puing puing. Mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie podczas robienia tego filmiku. Jeżeli chodzi o użytkowanie samego aegyo, no to tutaj no faktycznie jak ktoś czegoś chce, dziewczyny chcą czegoś od chłopaków, to oni często dają się, powiedzmy, złowić na to aegyo. Dlatego to jest używane w ten sposób. Nie jest to, że wszyscy kochają to aegyo. To jest coś, co występuje i czasami po prostu widać, że to jest coś takiego niezręcznego dla obserwujących wokoło, gdzie nawet powstała taka nazwa, że jest to takie aegyo, jest to coś tak uroczego, że mam ochotę cię uderzyć w twarz. Mam nadzieję, że ten filmik Wam troszeczkę wyjaśnił sprawę z aegyo, że nie pomylicie już z aigo, które jest wyrażeniem oznaczającym ojejku, i że sami spróbujecie aegyo. Pamiętajcie, przed użyciem skonsultujcie się z lekarzem lub farmaceutą, ponieważ aegyo źle zażywane może doprowadzić do śmierci osób postronnych. Dobrze, dobrze, kończmy już ten filmik, bo ja już bzdury gadam. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
No jedź z tym samochodem, no jedź z tym samochodem, no przecież będzie głośno teraz. Nie, nie. Jedź, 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 szybko. Albo nie pojedzie. Będziemy sobie tak gadać, dopóki ten pan nie pojedzie. Jedź, jedź i stoi.